Wyzwanie w Minecrafcie? <laughs> Gosia, jaka czujna, jaka czujna tutaj. No trzeba zrobić, muszę go złożyć w końcu. A jest już ten update o jaskiniach Delgaga? No bo pod koniec wakacji, dokładnie. Nagraliśmy z Gosią Simowy Nowy Dom. Ostatni odcinek Simowego Nowego Domu. No i go jeszcze nie opublikowałem. To będzie taki special, nie? To będzie taki special, wiecie. To jest odcinek, który jest jak dobre wino. Po prostu musi leżakować. I jest coraz lepszy z czasem, tak mi się wydaje. No. Nie martw się, Eryk. No nie martwię się, nie martwię się. Delgaga pewnie coś zaraz wypomni. No wiedziałem, że ten finał <laughs> Adasia, 2 lata. <laughs> O nie, Freddy. No, ja wiedziałem, że to Delgaga wypomni teraz. No, ale właśnie tak jakoś pomyślałem o tych Simsach i tak jak mówię, mam jakby tutaj opracowaną wstępnie fabułę. To co tam biegnie jakoś tak dziwnie, <laughs> Delgaga. A na co ty, Staszu, czekasz? Na co czekasz, powiedz? Dobra. Kurde, Delgaga. Aha, fajno. Ja mam tam... Proszę, proszę. Kurde, myślałem, że tutaj jest paleta. Ale to chyba skała tak wyglądała jak paleta. Myślałem, że tam jest paleta i zrzucę mu na łeb, ale to coś się pomyliłem.
Dobra, wypadałoby się obudzić. Wtedy szybciej będziemy się, wiecie, lepić tutaj. O. A, gumol, dobra. To... Oj, jak ty wolno leczysz. Ej, dobra, ja cię muszę leczyć. Halo, puść mnie. On tu idzie. Nie, on tu idzie, uciekajmy! Znowu biedny gumol, nie? Ej, czy ktoś pójdzie po Delgagę? A Gremi, ty powinnaś być tam gdzieś blisko, bo Delgaga zaraz nam padnie. Dobra. Jest już, a Gremi. Idziemy się uleczyć, we trójeczkę. Jezu, strasznie wolno się leczymy. Połamane kości, krwawienie to dlatego. Strasznie wolno to i... On tu idzie. Dobra. Hej Alwate, hej, hej, witam cię. Dobra, idę po gumolka. Co to jest za ściana tutaj? Ona tylko przeszkadza. Dobra, gumolku. Udało się. Obudź mnie. Obudź mnie, obudź mnie. Obudź. Nie, najpierw musisz mnie wyleczyć, dobra. Nie, czemu on wiedział, co ja chcę zrobić? Dobra, niech mnie wiesza. No pierdzielony ma chyba wszystkie dodatki, jakie tylko mogą być straszne. O! Graża się drze po rozciąganiu. O, Delgaga. A myślałem, że mnie tak pięknie sfarmi, nie? Dobra, gumol, gumol. Wcześniej. Pierdzielando. Delgaga. Chodź, gumolku. On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. Ja obudziłem gumola? Jakim cudem?
Dobra, naprawiłem się, lecę po dele. Proszę, że nie tylko ja, bo... Co ty żeś zrobił? Co za zły człowiek! Przecież jeszcze tyle miał. Czemu się puściłeś, Delgaga? Nie wolno się puszczać. Puściłeś się. To za małpa. Ruda. No nie wierzę w to, no ja pierdziu. Oj, dobra, Gremi, leć po gumolka. Puszczać. No. Delgaga się tutaj puścił po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Co to jest? Ej, chyba Gremi nie może iść po gumolka. Biegnę tam. Nie wiem, czy zdążę. O kurde. Chodź, chodź, chodź. Zdejmujemy cię. O, jakieś damy radę by się chyba przydało albo coś przy takim tym, bo to jest jakaś tragedia. Patrzcie, jak to wolno idzie. Dobra, Remi, musimy coś zrobić, jakiegoś gena, bo trochę bida jest. Skąd on wie, gdzie my jesteśmy, do cholery, ja się pytam. On po prostu idzie bez żadnego problemu, od razu trafia w miejsce, w którym jesteśmy. Co on ma za perki? Ja się pytam.
Dobra. Dobra. Kurde, trafił mnie, nie? Dobra. Nie! Shit, no! Ach ju! Który raz? Chyba drugi. Tak, drugi. No jest ciężko. Skąd on wie, gdzie my jesteśmy tak totalnie? To mnie zastanawia, nie? To jest dziwne. Grem jak powoli idzie. Budzę cię. 3, 3, 3, 3. Totem. Totem najważniejszy, słuchajcie. Żeby jakieś punkty chociaż były. Żeby nie spaść z rangi. On musi... <clears throat> Cebula, dokładnie. Ja to cebula jestem. On musi mieć jakieś coś... Ja muszę zobaczyć później. Muszę to obczaić. To jest coś podejrzanego tutaj. Jak przyjdzie prosto do mnie, to to jest dziwne. On ma chyba ten... On nie dość, że ma barbę, to ma jeszcze wezwanie pielęgniarki. Czuję to. Widzieliście? Poszedł prosto w miejsce, w którym byłem. Prościusieńko. Nawet nigdzie nie skręcał. Obudź mnie. Tepnął się tu. Biegnij, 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 Gremi. O, patrzcie, daje nam się wyleczyć. Spokój się. Chyba, że on jakby tak troszkę chciał się bawić. Uuu.
O shit, blisko było. On chyba nie gra już na serio, on się tak bardziej bawi z nami, nie? A nie, za szybko. Ach ju! Dziękuję za followka! O piwnicy. Co za zły, niedobry człowiek. Może on specjalnie tak, wiecie, mnie ganiał, żeby mnie sprowadzić tam do piwnicy, bo może ma jakieś zadanko na piwnie, nie? O! Nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę po prostu. A dobra. Klikam nie to, co chciałem. O! Patrzcie, prawie zdobyłem, prawie. Dziewiąta ranga, więc nie jest jakoś za specjalny. I zobaczmy, jak Agremi sobie poradzi. Tym przypadkiem. Znajdzie klapę, czy nie znajdzie? Nie zna. On znalazł pierwszy. On jakby to... Dobra. Udało się. O, hej awokado! Proszę bardzo. Wstałeś i mówisz, że wchodzisz na live'iczka. Szepty mano. Może mieć też szepty. To człowiek zły. O, może da uciec. No, co tutaj się dzieje? Dobra. Słuchajcie, zobaczmy, co on w ogóle miał. Wy nie będziecie widzieć, ale ja wam przeczytam. Miał oczywiście wezwanie pielęgniarki. Entliczek, pętliczek. I barbę miał. Tak jak sądziłem. Demogorgon będzie?
Ja pierdzielę. Wy chyba sobie jaja ze mnie robicie. 4 auta. Kurde, zobaczył mnie. O shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. O nie, nie, Boże, czemu ja? Czemu ja? <laughs> Ach, trafił mnie w końcu. Dobra, o Jezu. Czemu? Słuchajcie, zawsze ja muszę być pierwszy odnaleziony przez mordercę. Nie! Co on tutaj robi? Co on kombinuje, dziad? Niech ktoś go weźmie ode mnie, błagam! Dobra. O Boże. My God, aż mnie nos zaczął swędzić. No niestety, kina też nie są otwarte. Galerie sztuki mają być otwarte, słuchajcie. Galerie sztuki, muzea, ale kina, teatry, nie wiem, czy teatry chyba nadal będą zamknięte. No i restauracje na 100%. Miał już mnie dość. Maybe. Mam takiego ten. Delgaga i jego szafka wyszła.
Kurde, za ten mecz też mało dostaniemy, no. No, ja też bym poszedł do teatru, ja też bym poszedł, słuchajcie, do restauracji, zjadł sobie coś pyszniastego. I w ogóle. Wyszedł właśnie ze znajomymi gdzieś, nie? Dobra, słuchajcie, chyba trzeba iść po Delgagę, bo przecież nikt z naszej drużyny nie ściąga, bo po co? No. Połowa restauracji już otwartych. No może, słuchajcie, muszę sprawdzić, czy u mnie są jakieś pootwierane w okolicy. Słuchajcie, trzeba te poodnajdywać. Delgaga, słuchaj. Będzie mnie blokował teraz. Będzie mnie blokował. Dziad. To już dziad. Dziadu! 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 Szukaj tego. O, dokładnie. To temu. Bo ja potrzebuję pieniędzów tutaj w Dead by Daylight. Dobra. Alwa to znalazł. Ej, ja myślę, że to jest Agremin cały czas, przez to, że on jest tak samo ubrany, nie? Halo, Gumolku, nie uciekamy, on był daleko, mogłem cię tutaj uleczyć. Chodź, chodź, chodź. Gumol, nie musisz tak daleko. Dobra. No, powiem wam, że ten meczek jest całkiem, całkiem, on mi się podoba. Spoko, polecam tego zabójcę. I to jest, słuchajcie, mordulec na moje możliwości. Chyba trzeba zrobić tego... O, ja zrobię totem. Rób tam, gumolku.
Dobra. Dobra. O nie! Jak mnie trafił? Przecież go trafiłem. Boże, zróbcie gena, zróbcie gena! Nie, nie wyszło. Cebula, no. Cebula się we mnie odzywa. Słuchajcie, ja czuję, że on mnie teraz będzie kampił za te wszystkie krzywdy, które mu wyrządziłem. Telgaga. Boże. To za człowiek szafka. Telgaga to jest człowiek szafka, nie? Totem najważniejszy. No, nie ruszaj się. Okej. Może tak. Marnuję apteczkę, ale dobra. On chyba nie ma Noeda, nie? Nie ma. Dobra, otwierando. Uff. Dobra. Wiem go. Tam jest druga brama. To jest druga brama? Nie. Nie, to nie tu. Gdzie jest druga brama? Halo. Ja się zgubiłem, nie wiem, gdzie jest druga brama.
Chyba tam gdzieś. To, tak, tam jest, dobra. Dobra, to ja pójdę do tamtej i ją otworzę. Może nikt jej nie otworzył. Nie, też już ją ktoś otworzył. Woo! Udało się! Oh my god, słuchajcie. Mam nadzieję, że wbiłem tutaj jakieś punkty, ale tacy mordercy właśnie powinni się trafiać. Właśnie tacy. I to był fajny meczyk. Pozdro. O, bo to był ktoś z live'a.